No witam, witam, ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, szybciutko i króciutko dzisiaj, ale jest coś wspaniałego dla tych, którzy nie mają czasu, by grindować kamuflaże w Call of Duty Vanguard, a te kamuflaże im się podobają. Otóż w grze występuje swego rodzaju glitch, który najprawdopodobniej do końca gry pozwoli ci zaopatrzyć twoją ulubioną broń w wybrany kamuflaż w grze, albo przynajmniej jeden z tych wybranych finalnych kamuflaży typu Atomic czy Dark Aether. Jeżeli więc jesteś ciekawy, jak to zrobić, to przede wszystkim czym prędzej się śpiesz, a po drugie, mój drogi, musisz mieć pada oraz klawiaturę, także jeżeli nie masz, pożycz jak najszybciej i być może uda ci się jeszcze zdążyć. A czy można za to dostać bana? Absolutnie nie, bo jest to glitch zupełnie nie psujący nikomu rozgrywki, więc nie ma nawet się co bać. Natomiast, moi drodzy, całość jest niesamowicie prosta i do tego właśnie już teraz przechodzę. Będę jeszcze wdzięczny oczywiście za zostawienie łapki w górę, jeżeli jakimś cudem jeszcze jej nie zostawiłeś, oraz oczywiście subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału. A jak widzicie, ja mam ATOMIC CAMO założone na chociażby swojego Thompsona, mimo że jak widzicie absolutnie nie odblokowałem jeszcze ATOMIC CAMO w grze, co jest oczywiste. Legitnie odblokowuję je na moim Twitchu, na którego was teraz również serdecznie zapraszam. W momencie, gdy oglądacie ten film, na pewno jestem live i wbijam właśnie kolejne złote bronie. Natomiast przejdźmy może, moi drodzy, do meritum. Natomiast żeby to zrobić, to muszę po prostu wejść na jakąś broń, której najzwyczajniej w świecie nie mam jeszcze, na której nie mam jeszcze założonego camo. Wejdźmy więc na przykład na pepeszkę, czemu by nie? No i patrzcie, moi drodzy, trik jest taki, że musicie mieć pada oraz klawiaturę. I to jest niezbędne, bo niejako operując i myszką, i klawiaturą będziemy musieli założyć niejako ATOMIC CAMO. Wchodzimy więc w kategorię kamuflaży, przechodzimy do kolekcjonera. No i cóż, mi się najbardziej podoba ATOMIC CAMO, więc to ja ATOMIC CAMO założę. Jedyne, co teraz trzeba zrobić, to, moi drodzy, połóżcie sobie pada na stole, na czymś płaskim. Następnie kciuka połóżcie na lewym przycisku od, od tak zwanych krzyżaków, czyli na lewym krzyżaku na padzie. Drugiego palca połóżcie sobie na X bądź na A, jeżeli gracie na Xboxie, na tym dolnym po prostu przycisku po prawej stronie pada, a następnie myszką ruszajcie tak jak ja w tym polu, które teraz widzicie, czyli po prostu w polu, gdzie nie mamy nic wybranego. I machając tak tutaj myszką, klikamy po prostu na przemian lewy przycisk krzyżaka oraz X.
Aż nam założy ATOMIC CAMO. Potrzebu-, potrzeba na to troszkę czasu, troszkę szczęścia, ale za którymś razem, o, na przykład teraz, jak widzicie, ATOMIC CAMO weszło i teraz, jak widzicie, jest ono na mojej pepeszy założone i nic mylnego, e, moi drodzy, nie jest to tylko, e, glitch wizualny. Jeżeli odpalę grę, to jak zaraz zobaczycie, ATOMIC CAMO normalnie będzie na mojej broni. Ok, jesteśmy właśnie w meczu, no to co, wybiorę tę pepeszkę, żeby nie było. <laughs> Moi drodzy, ATOMIC CAMO.
Pozbyć się wszystkich wrogów! Zaraz sprawa się rypnie.
ATOMIC CAMO na pepeszce przedwcześnie. Ach. Oczywiście ten glitch w żadnym stopniu nie odblokowywuje wam ATOMIC CAMO na stałe w każdej broni, e, natomiast jest to oczywiście możliwość, e, no, wykorzystania tego glitcha po to, żeby na swojej ulubionej broni prawdopodobnie do końca gry, chyba że to spatchują, mieć właśnie ATOMIC CAMO. Następnie po zapisaniu takiego schematu, co pewnie zostanie w pewnym momencie dodane, być może nawet przenieść to na Warzone i w efekcie końcowym na swojej ulubionej broni bez odblokowywania ATOMIC CAMO to ATOMIC CAMO po prostu, moi drodzy, mieć. Także jeżeli skorzystaliście z tej metody, zostawcie proszę łapkę w górę, dawajcie znać swoim znajomym i nie bójcie się o bana, bo nie jest to nic eksploitującego grę, jest to po prostu glitch z kamuflażami, czyli coś, co nikomu nie szkodzi, no może jedynie twórcom, bo niejako może niektórzy mniej czasu w grze spędzą, żeby ATOMIC CAMO ewentualnie wbijać, skoro mogą sobie je założyć na swoje ulubione, e, bronie. Tyle ode mnie, moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco chociażby z tego typu materiałami, a ja już się z wami żegnam, mówił Goldzor, na razie!